Co wam pierdolało?
Aparat tu jest Fotopułapka jest, kurwa.
No, teraz poważnie?
No tak.
Chodzę!
Na Beliara. Małpa. Ale ten vlog będzie dobry.
Tam?
Dobrze, kurwa, dobrze, co ja też.
Gwiazdor, czekaj. Kurwa, zooma mam odpalonego.
Mi wypierdoliło tutaj, wiesz?
Co?
Coś mi tu wypierdoliło. Nie wiem, czy jestem ten, nie wiem, czy jestem fotogeniczny dzisiaj, kurwa.
Jamaican Shop, najlepsza sieć sklepów konopnych w Polsce, już niedługo w całej Europie. Yo.
Proste, że tak. Chód vlogi robię od dziś. Siemano, siemano. Nie zamknąłem drzwi?
No. A ja się zastanawiam, kto na dwunastą i kurde taki zestresowany, mówię. Co ty robisz, ogarnij się.
Głupi jakiś kurwa.
Kurwa, wyjebie ci, losiu, kurwa. Ikona Barbershop, zapraszamy.
Kurwa, najpierw Jamaican, teraz Ikona, ale to najlepsze rejony są w Polsce, stary.
A ja... No mordo, to już będzie trójkąt jeszcze tutaj stosą ten. O, studio, mordo, to trójkąt bermudzki będzie, kurwa, tu każdy będzie, całe Legionowo tutaj będzie.
Studio robią, no.
Jeszcze my otwieramy kebaba.
<laughs> Dobra.
Tu kebaba jebnąć, kurwa, no i człowiek, mordo, to się kurwa, to się zburzy, to się zburzy.
Ale stary, no ale to nawet... Stary, ale Kleopatra z Egiptu, no to kurwa nawet na kebab pasuje taki szyldzik.
Mordo, to jest mój...
Złoto, srebro, wiesz, zasprejować, napisać kebab czerwonym sprayem, nie? I kebab Kleopatra.
Ja pierdolę.
Nawet,
Pasuje.
To ma sens.
nawet, nawet R P K ma tu studio nagrań, pa.
<laughs> Lombard tu jeszcze, kurwa, gdzieś odjechał.
Ja nie, ja nie robię na tym fotek, ja nie umiem na tym fotek robić.
A co, mikrofon?
No. Jak?
Gang, gang, zajebiście, kurwa.
Małe studio session. Karolek, która jest godzina?
Jest godzina, już ci mówię, siedemnasta zero dziewięć.
O której się robi ciemno?
Około osiemnastej trzydzieści już będzie po chuju.
O której dotrzemy na plan klipu?
osiemnasta trzydzieści.
Wziąłeś światło?
Nie, nie musisz mnie tak ośmieszać publicznie przy ludziach.
To dzisiaj będzie poradnik, jak dobrze nagrać teledysk. Bez sprzętu i światła.
Jak zjebać plan teledysku. <laughs>
Ty, jest tak ciemno. Ja muszę sobie kupić kamerę z lepszym światłem, bez kitu. Dobra, poszliśmy nagrywać, szybko spierdoliliśmy.
Z pewnych powodów.
Z pewnych powodów musieliśmy uciekać z pustostanu, na który weszliśmy. Jak jest, Karol?
Jest zajebiście! Co wam pierdolnęło? No co ty mówisz? Ale... Jeszcze raz, co?
Fotopułapka jest, kurwa, weszliśmy, to z flashem zdjęcie nam zrobiło.
No, bez kitu.
Ale dla pleców nam zrobiło, kurwa.
To zasłonimy ryje zaraz i wrócimy.
No, bez kitu. Ej, to co robimy? Kręcimy tutaj, czy myślicie, że ona jest
Kręcimy.
Nasz, ale na szybko.
ustawiona kurwa tym?
Nagraliśmy jakby jedną szybką scenę i woleliśmy się zawijać z terenu. Czy mi obiektyw zaparował? Jest ciemno, yy, mokro, pada deszcz, ale na szczęście kochany Kefciu, nasz sushi master, zgodził się, żebyśmy wbili do niego do suszarni i tam nagrali kilka scenek, więc będzie klip z y, sushi w tle. To jest oświetlenie.
Nie, ale sushi gang? No kurwa, dokładnie. Co, co ty, kolego, robisz?
Dobra, poczekaj, jak już tu jesteśmy.
Co jest do odpierdala? No.
Karol, powiedz, jak się nagrywa teledysk.
Tak jest.
Jakieś tipy na nagrywanie teledysku dla widzów.
A, jak dobrze nagrać teledysk? Pierwsza sprawa, nie nagrywajcie z tym człowiekiem, bo to nigdy nie wychodzi dobrze. Co widać na przykład po wyświetleniach Driftu A W D, czy, czy na przykład naszego Stilo sprzed roku.
Albo śniegu na Battle Cry.
Albo śniegu na Battle Cry, naprawdę. Odradzam nagrywanie cokolwiek z tym człowiekiem, brudna małpa, nie polecam tego youtubera.
Najgorsze jest to, że wszyscy tutaj są wysocy. Nie? Na przykład jak nagrywałem sparingi, jak nagrywałem sparingi z Kubą, Kuba jest też twojego wzrostu, nie?
A, faktycznie.
I wszyscy myślą, jak mnie oglądają, że ja mam metr pięćdziesiąt, nie? A to on po prostu ma dwa metry.
No, nie, akurat muszę się przyznać, konkretnie metr dziewięćdziesiąt siedem.
Karol, jak dodać swój podkład do F L Studio dwadzieścia?
Słuchamy ciebie, kolego. Powiem ci, że nie wiem, ale znam kogoś, kto także nie wie.
Ja w ogóle mógłbym robić dubbing, ja bym chciał zrobić dubbing do kreskówek i tak dalej, nie, stary? No kurwa! Przecież mogłem napierdalać cały czas takie głosy! Naprawdę!
Jaką ty patologię,
Ale co ty pierdolisz?
Stary, mądry ty jesteś?
No.
Pijany w niespełna rozumu gość wierzy w Boga, kurwa, w dwa tysiące dwudziestym roku.
Normalnie. A wiesz, jaką Biblię dojebaną sobie kupiłem? I to taki, taki przekład z, z greckiej wersji z Septuaginty, nie?
Nie no, to zajebiście. Ty mówisz teraz poważnie?
No tak.
Kurwa mać.
Chodzę! Pokaż, co masz za uchem do kamery.
Co mam?
Ser? Nie, to nie za uchem, przed uchem.
Jakiś to?
To jest prawda.
Nie.
Kepciu, kiedy gleba w Subarce?
Kurwa. O dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem czasu wschodnioazjatyckiego.
Ale co to już? Z tej perspektywy będę wchodził, kurwa, będę wchodził z kamerą i rzecz w tym, jakbyś, kurwa, po prostu, wiesz, siedział z nim vibe'owo sobie gadał. I normalnie sobie gadasz i w momencie, jak zaczyna się, kurwa, piosenka, jak zlatują pierwsze słowa, to on, kurwa, wstaje po prostu mówiąc te pierwsze słowa.
Co tam, Kepciu, szykujesz dla nas?
Pies mielony razem z budą w tempurze.
O, shit. Mordo. Tak się kręci klipy.
No i przyszedł jeden z drugim, cholera. Co to było?
Nie, masz jeszcze ty zjedz.
To serem?
Nie powiem ci, co to jest.
No ale
Dobre?
No.
Dobre, nie? Moje ulubione, kurwa. Co i mówię, ja pierdolę, ale jestem głodny, robię tyle jedzenia, że nie mam czasu zjeść.
To smakuje, wiesz co?
Mówię, kurwa, dobra, dawaj.
To jest stary...
Patrzę, leży kawałek omletu, ryż na to, wiesz, kurwa, tofi, mówię, mmm, ale pyszne.
Ja myślałem na początku... Stary, to jest... To na początku myślałem, że kurwa jakiś naleśnik z serem kurwa mi dajesz.
No ej, bez kitu.
Ale ja nie lubię naleśników z serem. A to tu nie było czuć sera.
Czaisz, gościu? Nie było czuć sera. Spierdalam sprzątać.
Ujęć, nie powiedziałeś czegoś. I potrzebuję ujęcia jakby samego tego, samego półwersu.
I nie, mi się wydaje, że na, że na tym się prak praktycznie wszystko... Nie, bo to jest tak, wiesz co? Tam może być cisza, dlatego że to jest tak ponagrywane na zakładkę. Jak ktoś chce klip, to do niego.
Czyli?
Słyszeli?
No pojawi ci się przy głowie tu.
Czekaj. Ale to musisz...
A, okej, ej, a mogę tak palcem zrobić.
Ale poczekaj, poczekaj, stop.
Aha, okej, dobra, ale mogę, wiesz, tak faka nie pokazywać. Chyba że zamarzysz. <laughs> Że tak będę nagrywał klip.
A co mi teraz da, jak ja jestem i tak złym człowiekiem?
No musisz być dobrym.
Nie będę nigdy żadnym dobrym człowiekiem, wyjebane mam jaja na to. Nie chcę nic mówić, ale wypierdalać stąd, na razie.
To jest na koniec, kurwa!
Tak traktują klientów, dobra. Lecimy.
Dziś miło było.
Na razie.
Dzięki, Orż, już padłeś.
Trzymaj się.
Siemasz, miło było.
Na razie, na razie.
Ja dziękuję, byku, do następnego, mam nadzieję.
Do następnego, mam nadzieję.
Dzięki. Nie.
Siemaneczko.
Witam.
Siemanko.
Na kompa.
Witam. Ja pierdolę.
To już popierdoliło.